Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę wykonywał zginarkę do prętów i rur e, Hossfelda. Jest to moja adaptacja e, zginarki, e, która służy do przemysłowego zastosowania. Do wykonania jej użyłem e, znanej Wam już techniki naklejania gotowych planów wydrukowanych na drukarce. Ramiona mojej zginarki są wykonane z płaskownika o szerokości sześćset centymetrów i grubości piętnastu milimetrów, które będę następnie wyginał. Urządzenie to posłuży mi do wygięcia prętów, dzięki którym zamontuję śruby pociągowe, raczej nakrętki pociągowe w mojej frezareczce. Także zapraszam do oglądania, a teraz sektor sponsorowany. Dzisiejszym sponsorem jestem ja, Marcin Przyborowski. Moje przedsiębiorstwo numer na bis zajmuje się obróbką metali, cięciem, gięciem, e, oraz spawaniem. Jeżeli potrzebujecie stalowych mebli, e, lub też jakichś ładnych drzwi garażowych lub też bramy, to zapraszam do mojego gospodarstwa. Wiadrowo, ulica Wincentego Witosa siedemdziesiąt pięć. Posiadam szyld, który bardzo łatwo zobaczyć. Zapraszam serdecznie. Okej, wracając do kontekstu mojego filmu. Dzięki zastosowaniu technologii C A D-owej i wydruków, e, otwory są tam, gdzie być powinny. Jeżeli jesteście zainteresowani rysunkami technicznymi, które wykonałem w związku z tym, to zapraszam do komentarzy. Urządzenie jest narzędziem prostym. E, jako sworzni użyję utwardzonego pręta, e, osiemnastki. Na sworzniach zostaną zamontowane kamienie, które najpierw wytoczą na tokareczce. Na początek spróbuję wykonać kamień o średnicy czterdziestu czterech milimetrów, tak jak mam śruby pociągowe do mojej frezareczki. Niestety nie byłem w stanie ująć w jednym wideo całego procesu wytwarzania urządzenia, dlatego rozbite zostało ono na kilka części. W tym momencie, kiedy obrabiam to wideo, urządzenie jest już skończone i już jest przygotowane do wykonywania swojej pracy. Będzie jeszcze film z użytkowania tego urządzenia. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Na filmie widać, jak wiercę. E, oczywiście nie zdarzyła mi się żadna wpadka typu złamane wiertło. Jedyny problem, jaki zauważyłem, to że jak wiercę wiertłem osiemnastką, to wierci ono dokładnie na osiemnaście. Dochodzi potem element rozwiercania otworu za pomocą zwykłej wiertarki.
A teraz kilka informacji wyrwanych z kontekstu. Do edycji filmów używam oprogramowania Lightworks w wersji darmowej. I niestety zauważyłem, że posiadanie słabego komputera nie pozwala na oglądanie filmu i jednoczesne nagrywanie dźwięku. Dlatego to, co mówię, jest po prostu dogrywane w ciemno i no za bardzo nie pokrywa się z tym, co robię na ekranie. Mam nadzieję, że dzięki zarobionym pieniążkom będę w stanie zakupić sobie w końcu normalny komputerek i dostarczać Wam jeszcze lepszą jakość wideo. Do tego czasu postaram się wcelowywać kontekst na oko. Czyli będę podglądał sobie, co się dzieje w edytorze wideo i jednocześnie dopowiadał sobie w Audacity. Także dojechałem już do czwartej minuty. Moje płaskowniczki mam już umieszczone na stole i przygotowuję się do złączenia ich tak, żeby otwory pokrywały się ze sobą. Najpierw skręcę je, a potem zepnę za pomocą ścisku stolarskiego lub szczypiec samozaciskowych. A te działania poprowadzą do wykonania ładnych odwiertów. Także oglądajcie i subskrybujcie oczywiście. Na razie.